Okej, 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 patrz na to, patrz na to, teraz, teraz będzie, czuję to, patrzcie. I siup! Wybicie w powietrze. Lecę bardzo wysoko, zrobiłem salto.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz okrąglutki Mateusz, nie dlatego, że jestem jakiś gruby, nie. Tylko dlatego, że jestem w kółku, <laughs> jak coś. Break Me Totally, gramy sobie oczywiście. Pamiętajcie, że macie zostawić pod tym filmem trzy miliardy łapek, bo jeżeli będzie tyle, to robię giveaway mojego domu. I tym y, razem, moi drodzy, ktoś mi napisał: Mati, na tej drugiej mapce, nie wiem, czy druga mapka to jest to, czy to. Jak na to patrzeć, ale zdaje się, że to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, więc to jest druga. Ktoś napisał: Mati, jeżeli weźmiesz sobie ziomka z wózkiem sklepowym w drugiej pozycji i zjedziesz po prostu, i po prostu zjedziesz i nic nie będziesz wyrzucał, nic nie będziesz klikał, to można się zbugować i zdobyć miliardy punktów, ale ja nie rozumiem, na jakiej zasadzie miałoby to działać, więc nie będę tego nawet testował. I też mi ludzie pisali, że Mati, ja robiłem tak jak ty, tylko nie ejectowałem i zdobywałem więcej punktów, więc dobrze, teraz to będę sprawdzał. Nie będę się ejectował w ogóle, tylko będę leciał na motorze przez całe życie. Ale nie wiem, na jakiej zasadzie ty miałeś to zrobić więcej punktów niby. Chyba że musi być na pełnej mocy. No to jeszcze raz, jeszcze raz. Musi być peł... Ale bez ejectowania mam wrażenie, że to jednak się gorzej poleci, no bo ten eject to cię troszkę wyrzuci do góry. No nie wiem, zobaczcie, wcale nie zdobywam dużo punktów. To jest malutko. No zobaczcie, z ejectem może eject powinien być troszkę później kliknięty przeze mnie. No ale troszkę wyżej jednak poleciałem i zdobyłem no, praktycznie tyle samo punktów. W ogóle oddawaj mi, gościu, mojego skilla Deadpoola. W ogóle patrzcie, jak jest napisane D E D P U L L. No nie mogą nazwać go Deadpool, bo byłyby jakieś pozwy zaraz. Zobaczcie, zejectowałem go troszkę później i poleciał znacznie wyżej, spadnie na motor, może to będzie dobre. O! Ale głową przygrzmocił ten Deadpool. Dobra, sprawdźmy kolejne jakieś wasze tutaj propozycje. Nie wiem, ile z nich będzie faktycznie działało. Ktoś napisał: Mati, Rabbit's Hole, czy tam Rabbit Hole, wybierasz sobie vehicle chair i po prostu puszczasz, ale ludzie nie piszą ile, jak moc, nic mam nie ejectować i ktoś napisał, że jest szansa, że krzesło ci się wbije w plecy i będzie tobą miotało jak szatan, więc myślę, że warto. Tak mi ktoś napisał mniej więcej. No ale no nie wiem, no póki co to wcale nie, nie zadziałało. Krzesło mi się nie wbiło w plecy, punktów wcale nie zdobyłem milionowych jakichś. Do dupy. <laughs> Do, do dupy. Dobra, odkryłem coś. Ejectowanie wczesne jest głupie, bo oddala cię od motoru. To bardzo, bardzo zmniejsza ilość punktów, jakie, jaką możecie zdobyć. Więc ejectowanie ewentualne na tej mapie to jest takie, przynajmniej w tej technice, że ejektujemy późno. O, teraz w ogóle nie zdążyłem i motor został odrzucony mimo wszystko. Do dupy jestem. Nie, nie słuchajcie mnie.
I teraz. O, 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 i widzicie? I nie mówcie, że nie warto. Teraz powinienem spaść idealnie. I punktów ile zdobyłem, patrzcie. O, o nie, gdyby nie fakt, że się zatrzymam na tym, to bym zdobył jeszcze więcej. Okej, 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 patrz na to, patrz na to. Teraz, teraz będzie, czuję to, patrzcie. I siup! Wybicie w powietrze. Lecę bardzo wysoko, zrobiłem salto. O! dwadzieścia trzy! Wiesz co, musisz tutaj przytrzymać najpierw, żeby jakby prędkość zdobyć, a potem... O! A potem możesz ejectować, ale nie musisz.
I tylko trzymam.
Trzymasz, no i puszczasz w odpowiednim momencie. I no, i możesz ejectować, ale to jak będziesz w locie najlepiej.
Mhm.
A, nie zdążyłaś. Zobaczymy, jakie punkty mi tutaj zdobędziesz. No, punkty powiedziałbym, że mocno do dupy. Bo aż sobie zresetowałaś i reklamę odpaliłaś. Teraz to się uda, czuję. Ona to wyliczy, patrz ta. Pięknie wyliczone, pamiętaj o ejeccie. Ale też nie, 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 nie czekaj zbyt długo. Uwaga. No wysoko, jest wysoko, powiem ci, że wysoko może być uderzenie mocne. Nieźle, nieźle, ale łbem przykurczybiliłaś ostro.
Fajnie.
No, motor spadł na głowę.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Tak.
No dobra, no to dawaj.
Jest takie oddly satisfying.
No a zaraz ja tutaj sobie... Co ty, masz jakieś potrójne kliknięcie w palcach?
Za, y, mam jakiś tik.
Uuu! Uuu! Tylko nie za wcześnie. Teraz. Okej. W sumie nie, nie wyrzuciło cię jakoś znacznie wyżej niż ostatnio, ale uwaga. Uuu, ładnie.
Do trzech razy sztuka.
What the fuck? Jakimś cudem zdobyłem dwadzieścia pięć. Ty, jak spadnę na motor, to może być nie, niezła ilość punktów, bo wtedy to nie wiem. O! Nieźle.
Jaki szpagat.
No. Dobra, i patrzcie, mamy dziesięć tysięcy punktów. Możemy kupić sobie propa. Propa w postaci speed boosta. Kupujemy speed boosta i go tutaj ustawiamy i ustawiamy sobie tutaj też jednego. Okej, okej. Patrzcie na to. O, ale będzie moc teraz. Będzie moc. Ziup. No nie spodziewałem się tego, że to mnie od razu tak wyflipuje. Ale ty, to nawet niezłe punkty się z tego trzepie. Jak motor by spadł jeszcze na łeb, czy może być inna pozycja, dzięki której mnie aż tak nie wy, wyrzuci do przodu? To na pewno nie. No nie wiem, spróbujmy tak wolniej pojechać, może dzięki temu się jakoś uda. No nie, no to... to...
Ja chcę spróbować pozę.
Taką pozycję?
Tak. Jestem szalonym człowiekiem.
No, jesteś. U.
Świetnie. sześć tysięcy, nice. Masaż jeszcze tutaj po placuszkach. Ale to może być nie takie głupie, jeżeli by się nie ejectowało, tylko poczekało, aż to on tak przywaliłbym. Ło! No ale to wciąż, kurde. Oszukano mnie z tymi boostami. A może jakbym...
Bo może za dużo ich masz w jednym miejscu.
Może, może jakbym sobie jeden ten ustawił, albo po prostu... O nie.
Oj, oj, oj.
Wziął tylko jednego boosta i ustawił go jak człowiek. To czy to znacznie zmieni tej? No nie no, rozdupia się to jakoś. Nie wiem, no nie wiem. Powiem wam trochę, czaty, że się oszukałem. Nie wiem, w jaki sposób ja mam to niby zrobić. Bo on nie, nie zamierza w ogóle... Za szybko się wywala. Może ja wolniej, wolniej muszę nim zacząć jechać, żeby on się tak rozpędzał powoli, powoli. I teraz na przykład. No to się wydaje wolniejsze niż wcześniej w ogóle. Teraz na pewno jest za szybko, no ja nie wiem, no ja nie wiem. A z jednym boosterem, z samym jednym boosterem, może to zdąży jakoś wjechać tutaj. Nie, no on się rozdupia od razu. A z jednym boosterem, na pełnej mocy. Prosto w ścianę. Jeżeli on by pojechał na motorze, a nie na motorbike'u, czy tam, jaka jest różnica tutaj, jak to się nazywa? Bike i sportbike, a dobra, jakby na motorze, na motocyklu pojechał zwykłym, a nie na sportowym. Nie, to i tak się wydupia. Może jak go zmienię z powrotem na podstawowego ludzika, to się nie będzie wywalał. Może Deadpool ma cięższą dupę i dlatego tak przechyla go. O! Ty, coś w tym jest, właśnie pobiliśmy rekord. Dobra, dobra, oby to powtarzać po prostu teraz do trzydziestu tysięcy. No teraz jest, nie no, siedemnaście tysięcy. O! Ej, no w ogóle to nie zadaje obrażeń. Spadł motor z takim impetem tobie na łeb i ci nie zadał obrażeń? What the fuck? czterdzieści cztery tysiące, nawet nie wiem, w którym momencie to się wydarzyło. Bone breaking score. Połamałem sobie sześćdziesiąt cztery kości. Okej, to mniej więcej tak trzeba puścić. Jedziemy po prostu i, i faktycznie no różnica z Deadpoolem jest ogromna. Nie wiem, czy to faktycznie miało wpływ taki, wiecie, że o, Deadpool nie zdobywał tyle punktów, ale aż to sprawdzę, bo o, mniej więcej tak jest puszczane. I Deadpool nie łamał się aż tak. Ty no... Deadpool nie ma kości. No widzicie? No różnica jest przeogromna. Teraz sobie zdobywam po dziewięćset złotych tam... O, siup. Co każde rozdanie.
osiemset, siedemset golda, przecież z tym to można się bawić jak król. Dobra, zdobyłem sobie siedemnaście tysięcy, za to można odblokować sobie duże schody, Big Slide Down, yy, Fun Funs, Let's Dance, Pim... Nie, no, stać mnie tylko na ten Big Slide Down, ale może to właśnie Big Slide Down będzie tym. Patrzymy, co się stanie. Pojedziemy na motorze. No nie jest to najlepsze chyba rozwiązanie ever. Dobra, jeszcze na koniec tutaj sprawdzę sobie faktycznie e, z tą rampą o dziwo to działa, działało najlepiej. Ale teraz sprawdzę, czy, czy jakieś inne pozy mają na to, nie wiem, większy wpływ, mniejszy. siedemnaście tysięcy. No ciężko, musiałbym tak, nie wiem, z pięć razy pojechać w każdej pozycji i zobaczyć, czy, czy da się z tego jakoś troszkę większy wynik sklecić. Mniej więcej przy, przy takim puszczeniu ja zdobywałem najwięcej wtedy. O, dwadzieścia jeden. Po dwa zjazdy na każdej pozie. O, to jest całkiem niezłe. dwadzieścia jeden tysięcy i pół nawet. dwadzieścia jeden i pół. No siedemset. Dobra, to się tam nie, wielkiej różnicy nie ma. I sprawdźmy po raz drugi tę pozycję. Bo tutaj jest spoko, bo on stópkami tak strasznie zahacza. Oj, tutaj zejectować go mogłem nawet. No tutaj teraz sobie pozdobywam troszkę, no ale to wciąż. W tej podstawowej pozycji udało się zdobyć czterdzieści cztery tysiące, ale no jeszcze do tej pory nie udało mi się zrobić takiej reproduction na to, nie? Za każdym razem było totalnie randomowe i, i nie wiem, czy to się da powtórzyć tak zawsze na sto procent, że się uda. osiemnaście, dziewiętnaście tysięcy w tej pozycji, no ale jechałem dosyć wolno. Wolniej niż zazwyczaj, więc sprawdźmy sobie teraz troszkę szybszą technikę. Nie, za szybko się wywalił. E, ta pozycja jest strasznie zdupiona, bo się za szybko wywraca. Więc zerknijmy, a to jest już podstawowa. No dobra. To jeszcze na koniec podstawowa na pełnej mocy. O, <laughs> no i proszę, na zakończenie zawsze to potrafi przywalić. trzydzieści dwa tysiące, do rekordu brakuje dziesięć tysięcy ponad, ale no cóż. Yy, dobra, następny odcinek na pewno będzie jakby troszkę później. Nie będzie go tak dzień po dniu, yy, bo na pewno będę musiał też... Yy... Jezu, co jest? Pograć trochę poza odcinkiem, żeby zrobić pieniążki i odblokować nowe rzeczy. Bo tak na dobrą sprawę ten odcinek jest bardzo podobny do tego poprzedniego i, i przykro mi z tego powodu, ale coś trzeba wrzucić, za coś trzeba żyć. Czyli wychodzi, że po prostu to jest najlepszy sposób, prawie pełna moc, wtedy ponad dwadzieścia tysięcy prawie za każdym razem się zdobywa, a można nawet polecieć i o trzydzieści tysięcy. Więc pod tym odcinkiem piszcie mi wasze najlepsze, takie sprawdzone na sto procent, gdzie, gdzie jesteście pewni po prostu, nie? Jesteście pewni w stu procentach, że to się uda, a nie tak, że dobra, może jak będziesz to robił przez godzinę, to raz zarobisz sto tysięcy. No ale ja nie chcę tak robić, chcę po prostu takie ziup, takie wiecie, ziup. Ja więc lecę, macham do was, pa pa!